Pomorska Telewizja Narodowa, właśnie są dokonywane oględziny mojego samochodu, które stwierdziłem wybitą szybę, jak przyjechałem ze Święta Niepodległości dzisiaj, około godziny szesnastej. Ktoś rzucił butelkę.
Odsunie się pan, tak? Bo tu zdjęcia robi.
Proszę, proszę. Ja też robię. Cześć sąsiad, nie widziałeś, kto rzucił mi butelkę? No, ja cztery dni byłem, kurde, w Warszawie, wróciłem. A, widzisz. Każdy gdzieś pojechał na święta i nie ma. No ślad butelką widać, że wrzucona butelka podtuszona, pusta. Wrzucona do środka.
Już, panie Sławomirze, to podejdzie pan teraz do mnie, wyłączę tą kamerkę na chwilkę.
No nie, kamerki nie wyłączę, jestem dziennikarzem, cały czas robię reportaż.
No jak pan podpisze?
Ale ja teraz przy swoje czynności przed, przeprowadzam, więc też bym chciała.
Podpiszę. No, proszę robić, ja będę to patrzył na te czynności. Kamera będzie patrzeć, jak to się robi. Niech telewidzowie widzą to. Otworzyć drzwi czy nie?
Nie no, musimy to zostawić tak jak jest.
Znaczy się tak.
Znaczy drzwi boczne, bo nie wiem, czy są, były otwierane, czy nie były. Teraz zbieramy kształt części butelki.
No już tam na tylnej kanapie wyrazi, nie?
Widać kawałki butelki, rozbiła się na kawałki, szyba też się rozbiła w drobny mak.
Nie wiesz?
Policja zbiera części od butelki.
Tak, nadal. W środku jeszcze.
Dobra, otworzy pan samochód, tak?
Otwieramy? Dobra. Otworzone. Tutaj z tyłu jest, yy, tak, to pociągnąć do siebie i wtedy do góry.
To, tak?
O, to się otwiera. Także tylnia kanapa jest sprawdzana, czy nie ma szkła. Też jest szkło. Też jest szkło na tylnej kanapie. Przez szybę nie bardzo widać.
On tam nawet na przednim siedzeniu szkło leży. Na kierowcy tam te czarne, nie?
Aha.
To nawet tam prysło. Na przednie siedzenie tej butelki. A.
No nie ma nigdzie szczęki, nie?
Może z przodu jest, bo tam leżą też części od butelki na przednim siedzeniu kierowcy. Widzę. W przednim siedzeniu kierowcy jeszcze nawet prysła butelka.
Raczej reklama, co?
Mhm, też. Też są kawałki butelki. No to było mocno rzucone, skoro aż tam poleciało. Z dużą siłą. Z dużą siłą była butelka wrzucona, widać. Aż do przedniego siedzenia poleciała. To tak sobie nikt niechcący nie wyrzucił, tylko to było z premedytacją rzucone. Można powiedzieć.
A tu od tej strony też są mieszkania, nie?
Tak, tak.
To, nie, tu są korytarze, tu się wchodzi do mieszkań.
Znaczy to jest hol.
Tu jest taki korytarz, gdzie się wchodzi do mieszkań, także tutaj okien nie ma nikt na tą stronę. Po prostu są wejścia, bo tu kiedyś były balkony, nie? Zabudowali.
Ale te okna z korytarza się normalnie otwierają.
No tak, otwierają się, tylko tam przeważnie kuchnie są, nie? Tam nikt nie mieszka w tej stronie. Od tej strony to kuchnie są, bo to tak samo jest. To był kiedyś hotel robotniczy ten budynek. W dawnych czasach.
Nie, to się chyba tu pan nic nie ujawnił, nie?
I to były te. No ale same szkła nic nie dam, odciski może zebrać, ale to by trzeba było jakiś ślad. Nie wiem, kiedy to się stało. Czy to dzisiaj było zrobione, czy to było zrobione wczoraj, nie wiadomo kiedy teraz.
Dobra, teraz podejdzie pan z nami na komisariat?
Teraz mam iść?
No.
Do złożenia zawiadomienia.
Ale ja, ja przyjdę za chwilę, bo ja zjem tylko.
Ale na pewno.
No tak, ja tylko zjem, bo obiadu nie jadłem jeszcze od rana, no.
Dobra.
Żeby złożyć
Dobra, i dowód osobisty
I już przychodzę.
zawiadomienie, tak?
Okej, no oczywiście.
ze sobą.
Co wziąć?
Dowód osobisty.
Dobra, okej.
Oddałem.
Przyjdę. Mam, dobra. To ja przyjdę, zaraz zjem tylko obiad i już idę. Także muszę iść na komisariat Pomorska Telewizja Narodowa, złożyć tam zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa. Dziękuję. Idę coś zjeść.